Ktoś kiedyś zapytał znaną polską himalaistkę, dlaczego chodzi po górach. I ona odpowiedziała, ponieważ one są. I tak samo kilka lat temu grupa lubelskich sztukmistrzów podniosła piłki z ziemi, żeby zacząć żonglować, ponieważ te piłki na tej ziemi leżały i nikt tak naprawdę nie wiedział, jaka, jaki jest cel i jaka jest y, nasza droga. Karnawał Sztuk-Mistrzów jest skierowany do wszystkich, y, zarówno do osób, które mieszkają w Lublinie, ale także dla, do osób, które, które chcą przyjechać i, i zobaczyć coś, coś ciekawego, coś wspaniałego.
Mieliśmy dowód na to, jak piękną gałęzią sztuki jest cyrk, nowy cyrk i jak wspaniałą kulturą jest właśnie kultura żonglerska.
Nowy cyrk łączy umiejętności cyrkowe ze sztuką teatru, ze sztuką performatywną, z przekazywaniem pewnych treści, które dotykają nas wszystkich. Treści, pewnych emocji, pewnych, pewnych znaczeń i, i symboli, ale również pamiętajmy o tym, że to jest, to jest także zabawa.
We perform a lot in different festivals all over Europe and all over the world. What, what makes this one unique is the combination of, uh, of these different things, of street performing, of uh, inside shows, or of juggling conventions. And that's, I think, what makes it, uh, what makes it really special.
Nie boimy się teraz powiedzieć, że Lublin jest polską, a nawet europejską stolicą nowego cyrku.
Lublinianie i nie tylko lublinianie mogli się przekonać, co tak naprawdę oznacza przyjść do namiotu cyrkowego, usiąść w trybunach, poczekać, aż zostaną zasznurowane wejścia i rozpocznie się spektakl.
Ludzie pokochali, pokochali karnawał, zobaczyli, że można tutaj doświadczyć wielu emocji, wielu wzruszeń, ale także śmiechu, zabawy i humoru.
I have the impression that um, if you perform in France, for example, people have already seen so, so much, though they are, they are a little bit, how you say, uh, blasé. They have seen everything, so yeah, I don't know. Mm-hmm. And here people are just reacting very primal, very from like it, they've seen it for the first time. So, so uh, yeah, it's, it's amazing to perform here.
The two times I performed in, in this festival, it was a great experience, and the organization is great as well. Yeah, and the city is beautiful.
W przyszłym roku razem z karnawałem odbędzie się Europejska Konwencja Żonglerska, największa impreza tego typu na świecie. Jest to trzydziesta piąta Europejska Konwencja Żonglerska, którą będziemy mogli organizować w Lublinie.
I chciałem też podziękować właśnie wszystkim tym, który, dzięki którym ten festiwal miał miejsce. Przede wszystkim tym, którzy przyjechali tutaj do nas, naszym artystom, naszym uczestnikom, pomocnikom, wolontariuszom przede wszystkim, bo ich ogromna praca sprawiła, że było to w ogóle możliwe. No i cóż pozostaje, zapraszam za rok na E J C i Karnawał, ponieważ będą w tym samym czasie. Ogromne wydarzenie po raz kolejny w Lublinie i to chyba tyle.